Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku przedstawię kolejną sprawę, tym razem z Wielkiej Brytanii. Wydarzenia miały miejsce w dwa tysiące czternastym roku w mieście Gloucester. Holly Gazzard urodziła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku i mieszkała właśnie w tej miejscowości. To miasto położone na południowym zachodzie Anglii, niedaleko granicy walijskiej. Holly nie była pierwszym dzieckiem w rodzinie. Miała starszą siostrę Chloe. Dziewczynki świetnie się dogadywały, spędzały dużo czasu razem. Kiedy Holly chodziła do szkoły podstawowej, a nawet gdy uczęszczała do szkoły średniej, bardzo interesowała się sportem. Poświęcała się wielu dyscyplinom, w tym lekkoatletyce, gimnastyce, jiu-jitsu, jeździectwu, piłce nożnej czy też rugby. Rodzina widziała w niej chłopczycę, ponieważ interesowała się aktywnościami zazwyczaj kojarzonymi z chłopcami. Uwielbiała chodzić na mecze piłkarskie z tatą, szczególnie gdy grała jej ulubiona drużyna, Manchester United. Pod koniec szkoły średniej Holly zaczęła się zmieniać. Mniej cieszyły ją sporty takie jak piłka nożna czy rugby, a bardziej zainteresowała się modą, makijażem i fryzurami. Stała się bardziej dziewczęca. Często zmieniała fryzury i lubiła eksperymentować z włosami swojej siostry. Tak bardzo jej sprawiło to przyjemność, że zdecydowała się zostać fryzjerką. W wieku szesnastu lat po zakończeniu szkoły średniej zaczęła realizować swoje marzenie i rozpoczęła naukę w koledżu, który przygotowywał ją do wybranego zawodu. Fryzjerstwo było jej pasją, wkładała w to całe serce i duszę, nawet otrzymała nagrodę dla najlepszego studenta roku. Po ukończeniu koledżu Holly zaczęła pracować w salonie fryzjerskim w Gloucester. Była bardzo pogodną, młodą kobietą, która uwielbiała rozmawiać z ludźmi, co czyniło ją idealną na to stanowisko. Chociaż praca w salonie sprawiała jej dużo satysfakcji, czuła, że czegoś jej brakuje. Chciała zobaczyć świat. Rozważała zrobienie przerwy w pracy, aby opuścić miasteczko i podróżować po innych krajach. Podzieliła się swoim pomysłem z rodzicami, ale oni nie byli z tego powodu zbyt zachwyceni. Nie tyle nie podobał im się pomysł rocznej przerwy w pracy, ile bardziej martwili się o jej bezpieczeństwo. Holly była młodą kobietą, a podróżowanie w pojedynkę wydawało się nie być najbezpieczniejszą opcją. Ojciec Holly wymyślił sposób, jak mogłaby połączyć obie pasje. Mogłaby pracować jako fryzjerka na statku wycieczkowym. Mogłaby wykonywać pracę, którą kochała, jednocześnie mając szansę zobaczyć nowe miejsca. Holly bardzo spodobał się ten pomysł i natychmiast zaczęła szukać ofert pracy na takich statkach. Po złożeniu podań nie musiała długo czekać na odpowiedź. Dostała pracę i musiała poczekać tylko kilka miesięcy, aby rozpocząć rejs wiosną następnego roku. Przedtem jednak musiała uczestniczyć w pięciotygodniowym kursie szkoleniowym w Londynie. Po otrzymaniu oferty pracy na statku Holly zdecydowała się zrezygnować z pracy w salonie, ale wciąż potrzebowała zarobić trochę pieniędzy, więc podjęła pracę na pół etatu w lokalnym barze.
Pracowała tam wieczorami jako barmanka. Tam właśnie poznała Ashera Maslina, o rok starszego od niej, który również pracował w tym barze. Często rozmawiali, a ich początkowo przyjacielskie rozmowy szybko stały się intymne. Był uroczy, rozmowny, a Holly uważała go za idealny materiał na chłopaka. Para zaczęła się spotykać, a ona była coraz bardziej oczarowana. Po pewnym czasie zdecydowała się przedstawić go swojej rodzinie. Gdy przyjechali do domu Holly na zaplanowaną kolację, jej mama nie mogła ukryć rozczarowania, szepcząc mężowi, tylko nie on. Mandy Gazard pracowała w szkolnej stołówce i dobrze pamiętała Ashera jeszcze ze szkolnych czasów. Nie był najbardziej grzecznym uczniem, był raczej głośny, arogancki i nie szanował nauczycieli. Nie był idealnym partnerem dla jej córki, ale było to kilka lat temu. Ludzie się zmieniają. Jej mąż zdecydował się nie oceniać go na podstawie jego przeszłych zachowań. Każdy zasługuje na drugą szansę i wydawało się, że w sumie jednak mieli rację, dając mu ją, ponieważ Asher traktował ich córkę bardzo dobrze. Holly była naprawdę szczęśliwa w związku. Spędzali razem dużo czasu, a ich związek wyraźnie się rozwijał. Nawet gdy nadszedł czas na jej szkolenie w Londynie, Asher pojechał z Holly do stolicy. Towarzyszył jej przez całe szkolenie. Dwa miesiące po rozpoczęciu ich związku w kwietniu dwa tysiące trzynastego roku nadszedł czas, aby Holly rozpoczęła pracę na statku wycieczkowym. Miała tam pracować przez dziewięć miesięcy, co było bardzo długim czasem, szczególnie dla kogoś, kto właśnie zaczął nowy związek. Jednak rodzina i przyjaciele Holly zachęcali ją, aby spróbowała. Przecież to zawsze było jej marzenie. Nie powinna tak łatwo rezygnować ze swoich marzeń. I tak w kwietniu wyruszyła na rejs na Bahamy. Jednak ku zaskoczeniu rodziny już tydzień później zadzwoniła do nich, prosząc, aby zorganizowali jej powrót do domu. Tęskniła za domem tak bardzo, że nie mogła cieszyć się tym, co miała do zaoferowania podróż. Rodzice Holly byli zaskoczeni. Mieli bardzo dobry kontakt z córką, a ona była kobietą mocno stąpającą po ziemi i nie spodziewali się, że nie będzie chciała wrócić do domu z tęsknoty za rodziną, zwłaszcza tylko tydzień po wyjeździe. Ale Holly nalegała na powrót i nie było sensu próbować jej przekonać, aby została na statku. Wróciła do Londynu pierwszym dostępnym lotem, gdzie odebrał ją jej ojciec. Holly wróciła do Gloucester, gdzie już czekał na nią Asher. Jej rodzice podejrzewali, że to właśnie on mógł być powodem jej wcześniejszego powrotu do rodzinnego miasta. Być może tęskniła za nim. Gdy tylko wróciła do Anglii, zachowanie jej partnera całkowicie się zmieniło. Stał się bardziej zaborczy, próbując kontrolować każdy jej ruch. Nie podobało mu się, kiedy któregoś dnia chciała się spotkać z przyjaciółmi, wyjść z nimi do klubu. Pojawił się w miejscu, gdzie mieli się spotkać i zrobił wszystko, co mógł, by przekonać Holly, żeby wróciła do domu.
Był bardzo stanowczy i nie mógł znieść tego, że Holly się opierała, a ona po prostu chciała spędzić wieczór ze swoimi przyjaciółmi. W końcu opuścili to miejsce i poszli do innego klubu. Jednak nic to nie pomogło, ponieważ po pewnym czasie Asher również się tam pojawił, wciąż nalegając, aby Holly wróciła do domu. Dwudziestolatka nie była zadowolona z jego zachowania, ale ostatecznie uległa i wróciła z nim tego wieczoru. Mimo wątpliwości co do zachowania Ashera, Holly nie widziała w tym powodu do zerwania. Była przekonana, że to coś, nad czym mogą wspólnie popracować. Wymagało to tylko trochę czasu i zaangażowania. W maju dwa tysiące trzynastego roku zdecydowała się przeprowadzić do Londynu. Tam już miała zagwarantowaną pracę jako fryzjerka w jednym z salonów i potrzebowała tylko znaleźć miejsce do życia, a wtedy Asher przyszedł jej z pomocą. Jego kuzyn mieszkał w stolicy i zaproponował, że mogą zamieszkać razem w jego mieszkaniu, na co Holly przystała. Przeprowadziła się do Ashera, ale wcale to nie zmieniło jego zachowania. Nadal próbował kontrolować każdy jej ruch. Pod koniec maja rodzice Holly zaprosili ją i jej partnera do restauracji w Gloucester, aby świętować urodziny Mandy. Miało być to rodzinne spotkanie, w którym uczestniczyła również siostra Holly i jej partner. Wszyscy przybyli na czas, z wyjątkiem Ashera, który pojawił się godzinę później. Już to było znakiem braku szacunków dla rodziców Holly, ale stan, w jakim się pojawił, tylko pogorszył sytuację. Przybył kompletnie pijany i skandalicznie się zachowywał przez cały czas. Obrażał personel restauracji, przynosząc wstyd Holly i jej rodzinie. Jednak kiedy zaczął krzyczeć na Holly i traktować ją w naprawdę nieprzyjemny sposób, poniżając ją przed innymi ludźmi, partner Chloe nie wahał się długo i wyprowadził go z restauracji. Nie było powodu, aby pozwolić Asherowi dalej psuć rodzinne spotkanie. Rodzice Holly byli zaskoczeni jego zachowaniem. Dotąd zachowywał się zupełnie inaczej w ich obecności. Zaczęli wierzyć, że musiał się zmienić od czasów szkolnych, że dojrzał, że stał się bardziej rozsądny. Ale zachowanie w restauracji przypomniało Mandy o jego zachowaniu w szkole. Wydawało się, że nie zmienił się zbyt wiele. Holly próbowała wyjaśnić rodzicom, że to przez alkohol, że zwykle tak się nie zachowuje, a następnego dnia wróciła do Londynu z Asherem. Wszystko zdawało się iść całkiem dobrze aż do ostatniego weekendu sierpnia, kiedy to zawsze w Anglii jest długi weekend przedłużony do poniedziałku, a w Notting Hill odbywa się karnawał. Jest to coroczne wydarzenie, największe tego rodzaju w Europie. Holly bardzo chciała wziąć w nim udział i korzystając z tego, że była w Londynie, wraz z Asherem i jego rodziną i przyjaciółmi pojechali tam. W pewnym momencie Holly oddzieliła się od reszty, chcąc pokazać kuzynowi Ashera, gdzie są toalety. Jej partner nie mógł jej znaleźć, ciągle dzwonił do niej i wysyłał wiadomości. Był wściekły. Nie wiedział, co się z nią dzieje, ponieważ na tej imprezie były ogromne tłumy ludzi.
Nie było tak łatwo znaleźć ją, ale kiedy w końcu mu się udało, nie mógł ukryć swojego gniewu. Krzyczał na nią, przewrócił ją na ziemię. Nie obchodziło go, że wiele osób to obserwuje. Holly była przerażona, nigdy wcześniej nie zachowywał się wobec niej w taki sposób. Nie wiedziała, jak się zachować w takiej sytuacji. Doszła do wniosku, że poszło to wszystko za daleko i że nie może sobie pozwolić być w związku z taką osobą, która ją tak traktuje. Następnego dnia zadzwoniła do ojca, prosząc go, aby odebrał ją z Londynu. Asher nie zamierzał zostać sam w stolicy. Zrobił dokładnie to samo, co Holly. Spakował wszystkie swoje rzeczy i wrócił do rodzinnego miasta. Holly po powrocie do Gloucester nie była już tak szczęśliwa. Było widać, że ten związek źle na nią wpływał. Jej rodzina i przyjaciele od razu zauważyli, że schudła podczas pobytu w Londynie, co mogło być spowodowane stresem. Wróciła do mieszkania z rodzicami i wkrótce zaczęła pracować w salonie fryzjerskim. Z jednej strony skończyła z Asherem, ale z drugiej nie mogła całkowicie zerwać związku na dobre. Próbowała wyjaśnić mu, że ten związek nie ma sensu, ale to była jak rozmowa ze ścianą. On po prostu nie akceptował, że to się skończyło. Ciągle dzwonił do niej i wysyłał wiadomości. Przepraszał za swoje zachowanie. Błagał, aby wróciła do niego. Holly dała mu kilka szans, ale to nie wpłynęło na jego zachowanie na lepsze, wręcz przeciwnie. Asher stawał się coraz bardziej zaborczy, a choć nieczęsto, czasami był wobec niej agresywny. Zdarzyło mu się ją uderzyć lub kopnąć. Holly miała dość, musiała to wszystko zakończyć. czternastego lutego dwa tysiące czternastego roku w walentynki spotkała się z Asherem w restauracji, ale to nie miała być romantyczna kolacja. Spotkała się z nim w jednym celu. Musiała zakończyć związek, który był tragiczny. Chciała to zrobić w miejscu publicznym, obawiając się jego reakcji. Jak można było się spodziewać, Asher nie mógł zaakceptować jej decyzji. Wściekły chwycił szklankę wody i wylał jej całą zawartość na jej twarz, mówiąc, że woda była tak zimna jak jej serce. Holly natychmiast wyszła z restauracji i pobiegła do samochodu. Jednak nie mogła wrócić do domu w spokoju, ponieważ Asher biegł za nią i zdążył wskoczyć do jej samochodu, zanim odjechała. Ciągle krzyczał na nią i nie zamierzał wysiąść. Dopiero po chwili chwycił jej torebkę, wyciągnął z niej kartę debetową, a następnie wysiadł z samochodu. Jak się później okazało, od razu wypłacił trzysta funtów z konta Holly. Holly była wstrząśnięta. Czuła, że nie może tak zostawić sprawy. Nie mogła przymknąć oka na zachowanie Ashera jeszcze raz. Zwłaszcza teraz, gdy zaczął wysyłać jej wiadomości, mówiąc, że coś złego może się przydarzyć jednemu z członków jej rodziny. Musiała komuś o tym powiedzieć, a ponieważ jej rodzina widziała, że coś się stało, gdy wróciła do domu, byli pierwszymi, którzy usłyszeli, jak Asher ją traktował.
Holly w końcu otworzyła się przed nimi, opowiadając im, jak jej chłopak próbował ją kontrolować prawie od początku ich związku. O tym, jak podczas rejsu bombardował ją ogromną ilością wiadomości i telefonów przez cały czas, błagając, aby wróciła do Anglii. Sprawił, że czuła się winna, jakby była samolubna, zostawiając na dziewięć miesięcy go, by realizować swoje marzenia. Był tak skuteczny w swoim zachowaniu, że uległa już po tygodniu. Dopiero tego wieczoru jej rodzice dowiedzieli się, że często groził, że odbierze sobie życie, aby zatrzymać ją przy sobie. Ostrzegał ją również, że może zrobić krzywdę jej i jej rodzinie. Holly nigdy wcześniej nie mówiła im o tym. Myślała, że sama sobie poradzi, że może rozwiązać sytuację bez angażowania rodziny. Ojciec Holly od razu wiedział, co trzeba zrobić. Nie wiedzieli, do czego Asher może być zdolny, więc trzeba było zgłosić to na policję. Policja przyjęła zgłoszenie, ale mimo że Holly opowiedziała im o wszystkich groźbach i o tym, jak była traktowana, wydawało się, że najważniejsze dla nich było to, że skradziona została karta debetowa. Na tym skupili się najbardziej. Jednakże sprawa została zgłoszona, a Holly i jej rodzina poczuli się trochę spokojniejsi. Może po rozmowie z policją Asher zrozumie, że źle się zachowywał. osiemnastego lutego Holly poszła do pracy. Uzgodniła z szefem, że jeśli Asher pojawi się w salonie, natychmiast zadzwoni po policję. Wiedziała, że nie ma sensu z nim rozmawiać i próbować mu coś wytłumaczyć. Ich związek był już historią, a on, jeśli tego nie rozumiał, podczas ich walentynkowej kolacji, to Holly potwierdziła mu to, wysyłając wiadomość o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt, gdy w salonie było mniej ludzi, tylko dwóch klientów. Nagle Holly zobaczyła Ashera. Stał w drzwiach. Wszedł i zaczął rozmawiać z jedną z kobiet pracujących na recepcji. Chciał porozmawiać z Holly. Jak tylko szefostwo go zobaczyło, chwycili za telefon, by zadzwonić na policję. Jednak zanim kobieta zdążyła to zrobić, Asher podszedł do Holly i zaczął ją ciągnąć. W tym momencie klient zauważył, że facet trzyma nóż. Zdążył ostrzec innych o tym, a wszystko już potem stało się bardzo szybko. Asher kilkukrotnie dźgnął swoją byłą dziewczynę nożem. Nikt obecny w salonie nie mógł jej pomóc. Napastnik ostrzegł wszystkich, że spotka ich ten sam los. Całe zajście trwało mniej niż dwie minuty, po czym Asher wybiegł z salonu, zostawiając Holly leżącą na podłodze pokrytą krwią. Karetka zabrała ją do szpitala, ale nie udało się jej uratować i o godzinie osiemnastej pięćdziesiąt jeden stwierdzono jej zgon. Na jej ciele stwierdzono czternaście ran kłutych. Policja musiała poinformować rodzinę Holly o tej tragedii. Gdy przyjechali do domu, gdzie mieszkała, tylko jej ojciec był na miejscu.
Matka była w domu starszej córki, gdzie wszyscy mieli się spotkać na kolacji. Gdy Nick Gazzard zobaczył stojącego przed drzwiami policjanta, od razu wiedział, że stało się coś niedobrego. Policjanci potwierdzili jego najgorsze obawy. Teraz musiał przekazać te wiadomości swojej żonie i córce. Gdy to zrobił, pojechali razem do szpitala. Podczas rozmowy z policjantami rodzina dowiedziała się od świadków w salonie fryzjerskim, że Asher był sprawcą tego przestępstwa. Nie byli zaskoczeni, podejrzewali go od razu. Policja stwierdziła, że dla ich bezpieczeństwa nie wolno im zostać we własnym domu. Zostali umieszczeni w hotelu, dopóki Asher nie zostanie złapany. Na szczęście poszukiwania nie trwały długo. Po około ośmiu godzinach po morderstwie, dzięki nagraniu z monitoringu, znaleziono go w domu przyjaciela. Został aresztowany, ale odmówił współpracy z policją. Na każde pytanie odpowiadał bez komentarza. Nie okazał żadnej skruchy. Jednakże policja miała wystarczająco dużo dowodów, aby postawić mu zarzut morderstwa. Po jego aresztowaniu zaczęły wychodzić na jaw kolejne fakty. Okazało się, że był aresztowany wcześniej, nie raz, ale dwadzieścia trzy razy. dwadzieścia trzy razy w ciągu sześciu lat. Większość tych zachowań była związana z jego agresywnym zachowaniem wobec jego ówczesnych dziewczyn, jak i również wobec matki. Niektóre z nich były związane z kradzieżami, których się dopuścił. Rodzice Holly byli pewni, że ich córka nic nie wiedziała o jego przeszłości. W przeciwnym razie nie zaangażowałaby się w związek z kimś, kto tak traktował innych. Proces w tej sprawie rozpoczął się w czerwcu dwa tysiące czternastego roku. Początkowo Asher nie przyznał się do popełnionego przestępstwa. Obrona zażądała przeprowadzenia badania psychiatrycznego, próbując uniknąć lub złagodzić nadchodzący wyrok. Badania psychiatryczne potwierdziły, że w momencie popełnienia przestępstwa był całkowicie poczytalny. Nie działał w afekcie, wszystko co zrobił było zaplanowane. Na nagraniach z monitoringu z dnia tragedii widać było, jak Asher wszedł do lombardu. Tam sprzedał swój odtwarzacz D V D, za który otrzymał pięć funtów. Użył tych pieniędzy, aby kupić nóż. Kilka godzin włóczył się po ulicach Gloucester, aż wreszcie przed godziną osiemnastą udał się do salonu, gdzie pracowała jego dziewczyna. Wiedział dokładnie, co robi. Nie mógł pozwolić Holly odejść od siebie. Jeśli on nie mógł być z nią, to nikt inny też nie mógł. Zaraz po zamordowaniu Holly i ucieczce z miejsca wydarzenia wysłał wiadomość do męża Chloe. Ostrzegałem was wszystkich. Wszystkie dowody i świadkowie wskazywali na jego udział w przestępstwie, więc musiał przyznać się do winy. Dzięki temu mógł liczyć na łagodniejszy wyrok. Jednakże podczas procesu nie okazał skruchy za to, co zrobił. szesnastego lipca dwa tysiące czternastego roku usłyszał wyrok. Został skazany na dożywocie z możliwością warunkowego zwolnienia nie wcześniej niż po dwudziestu czterech latach. Próbował odwołać się od tego wyroku, ale za każdym razem było to odrzucane.
Po śmierci Holly jej rodzina założyła fundację jej imienia, mającą na celu wsparcie takich osób jak Holly, osób potrzebujących pomocy z powodu agresji w ich związkach. Dodatkowym celem tej fundacji jest sponsorowanie szkoleń dla młodych fryzjerów, tych, którzy nie mogą sobie pozwolić z powodów finansowych na takie kursy. Rodzice chcieli przekształcić tę tragedię w coś pozytywnego. Dzięki ich działaniom być może będzie można uniknąć dalszych tragedii, takich jak ta, która spotkała ich dwudziestoletnią córkę. To już koniec na dzisiaj. Dziękuję za wysłuchanie. Do widzenia i pamiętajcie, uważajcie na siebie na każdym kroku. I nie bądźcie w przemocowych związkach. Zawsze może być ktoś, kto będzie traktował was lepiej. Bądźcie bezpieczni.